Moi kochani, usiądźcie, poruszamy się w naszej liturgii jak ślimoki. Już jest druga, ale to dzieci, nie zrobimy nic. Czytasz Ewangelię i nagle słyszysz, przecież tu się Pan Jezus przedstawił. Jestem Bogiem, bo oni mówią, tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Kiedy Pan powiedział, ujrzycie Syna Człowieczego po prawicy Boga, więc co zrobił Kajfasz na sądzie? Rozerwał szaty i powiedział bluźnierstwo. U Kajfasza Pan Jezus się przedstawił, jestem Bogiem, Mesjaszem. Dziś to zrobił to samo, tylko te ułamki nie wykorzystały łaskę. Wam została dana łaska, przedstawia się Bóg w swoim słowie i wyście go przyjęli. Pytam się pani Agatki, jak tam jesteś z nami, że te kazania jest specjalne okienko, że dajemy, tak pani Agatko, byłem pewny, bo jeśli nie ma, to musimy zrobić, mam taką, on jest. Czyli państwo takie mnie nagle trafi, przerywam mszę i wam głoszę kazania, to ma takie okieneczko, różne przemyślenia księdza, nazwijmy to homilię na temat zdarzeń w Ewangelii. W ciągu roku zawsze jest kilkanaście takich wypadków, że dzieci, choć mało czasu, ale wam muszę powiedzieć, bo ja odkrył, nie to, że jestem mądry, ja odkrył, rozumiecie? Odkryłem i się dzielę z wami, że dziś Jezus publicznie się wszystkim łomkom przedstawił. Ja nie pochodzę z tej ziemi, ja pochodzę z nieba, jestem Bogiem. No i zaczyna się. Dziś właśnie będę wam o tym mówił, nie jestem królem z tego świata. Pomijam, dzieci, punkt 8, bo to dotyczy Unii z księdzem Kiersztynem. Był u mnie, otrzymał to orędzie, nie doszło do spotkania, Pan Bóg go zabrał, więc to macie tylko, to już wam mówiłem tyle razy o tych wydarzeniach. Księdza Tadzia bardzo sobie cenię, w wypominkach jest zawsze wymieniany, panie Niawieżny, Tadeusz Kiersztyn, to jest ten ksiądz Tadziu. On mnie wprowadził, dzieci, w intronizację, dlatego przez ten miesiąc październik błagam Pana Boga, jeśli jest w czyśćcu, o miłosierdzie dla Niego, żeby za to, co On zrobił dla intronizacji, żeby już otrzymał niebo, jeśli w czyśćcu. Bo musimy z wielkim szacunkiem patrzeć na Niego i na grupę Jego ludzi, którzy tak wiele zrobili. Dzieci, ja wskoczyłem na gotowe. Kapujecie? Dostałem zamówienie, nie chciałem z niczym z nimi zrywać. Mieli, w cudzysłowie, poróżniło się tylko kwestia, czy na obrazie Pana Jezusa ma być serce, czy ma nie być. Ja twierdziłem, że ma być. Mamy ciągłość Kościoła kultu, wtedy umieścimy i tak zwane poświęcenie sercu i intronizację. No ale dzieci, tak a nie inaczej było, nic się dzieci nie dzieje. Moje serce jest czyste. Idę więc w orędzie 8, jak ktoś ma książeczkę i śledzi za mną. Jestem na stronie 30, tytuł Kontemplacja Jezusa Chrystusa. Jak się ktoś mnie zapyta, z czego korzystam, to mu uszy mu urwie. Jeśli nie wie, z czego głoszę kazania. <clears throat> Taką jedną osobę wczoraj poznałem.
Chcę, aby idea intronizacji była znana na całym świecie. Dzieci, co ku temu zrobiliśmy, żeby to było znane? Dużo. Parę dobrych milionów obrazków w 7 językach rozprowadziliśmy po świecie. Tak czy nie? Wydaliśmy 6 rodzajów intronizacji w różnych językach. Jeździliśmy na prawie 50 pielgrzymek w ciągu tych 13 lat. Zawsze w płaszczach. Więc ludzie się pytali, co to jest. Wyście tłumaczyli. Więc praktycznie cały już świat wie, co to jest intronizacja Pana Jezusa. Usłyszeli o tym. Byliście Bożym narzędziem poprzez trud, wielki wysiłek finansowy, nieraz poniżenia, gonitwy, no ale Bóg przemawiał. Chcę, aby idea intronizacji była znana na całym świecie, aby nikt nie powiedział mi, że nie wiedział, czego pragnę. Tak jak zrobiliśmy z wszystkimi proboszczami teraz przed synodem o synodalności. Wszyscy dostali list. Nikt nie powie, że nie wie, o co chodzi w tej bitwie. Bo się usprawiedliwiają, nas tego nie uczyli, ja tego nie wiem, masz ksiądz książkę, ja nie mam czasu, no to mamy kmiota przed sobą, gniota, który się nadaje tylko na pnioka do rąbania drzewa w zimie kole chałupy. Nie on, bo by se palce poucinał, on będzie gnotkiem, rozumiecie? I na nim trzeba rąbać to drzewo, aż się mu poukłada wszystko w głowie, jak to wszystko wygląda. Dla dusz prawych jest to oczywiste i są pogodzeni z ideą intronizacji. No to robimy analizę tekstu. Kto nie przyjął idei intronizacji, jakim człowiekiem jest? Nieprawym. Robicie, no wrzeszcze, nie? Czyli nie trwa, co to znaczy człowiek nieprawy? Nie trwa w prawdzie. Człowiek nieprawy nie trwa w prawdzie. Drugi punkt, trwa w grzechu. Nie chce przyjąć nadchodzącego Boga w darze słowa. Powtarzam to zdanie, żebyście wiedzieli, dla dusz prawych jest to oczywiste. Dzieci, proste jak budowa cepa.
Czcimy Matkę Bożą kim? Królową Polski. Są dwa aspekty. Miała chłopa? Nie miała. Więc w związku z tym logicznie, skoro nie miała chłopa, to co zrobił Jan Kazimierz z Matką Bożą? Ogłosił królem Polski. No ale część nie przyjmuje, że Matka Boża królem, więc jest królową. Skoro jest królową, no to musi mieć kogoś, z kogo by czerpała tytuł królowej. I tym kim kto jest? Pan Jezus jej syn. Polska nieświadomie obrała mnie królem. Więc tym kmiotkom mówię, że Matka Boża miała tytuł królowa, no musi być w tej partyjce król, tak czy nie? Albo wybrana bezpośrednio, albo z kimś powiązana tytułem krwi. A oni tego za Chiny nie pojmą. To nie ruszy ich czerep. Dla dusz prawych jest to oczywiste, że są w pełni pogodzeni z ideą intronizacji, która nie jest nowa ani kontrowersyjna. Dzieci, ona jest w Kościele znana. Każdy papież, jak był wprowadzony na tron, to była intronizacja. Każdy władca, jak była epoka królów, był po koronacji moment intronizacji, czyli uznania przez Stany jego jako króla. Wiecie, jak to było w Polsce? Wszystko robiło się na Wawelu przez wieki. Później szli koło Idziego na dół, szli ulicą Grodzką. Wiecie, gdzie szli? Na rynek krakowski. Tam był zbudowane wysokie podium, żeby mieszczaństwo i parę tysięcy ludzi, którzy byli na koronacji, bo rynek tyle mieścił, kilka tysięcy ludzi, widziało moment, że szlachta, magnateria, duchowieństwo, mieszczanie, chłopi stanami podchodzą i co robią? Klękają przed królem, głowę schylają i publicznie uznają jego władzę nad sobą. Tak czy nie? Więc akty intronizacyjne są znane na całym świecie, dzieci. Tylko współcześni teolodzy mają problem to, co dziś było w Ewangelii, kapujecie? I tego nie przeskoczą. Mają wiedzę, wiedzą, że to było. Znają słowo intronizację, więc wpadli na pomysł masońska teologia, czyli modernistyczni teologowie, że jak powiesimy obrazek serca na ścianie, to jest to intronizacja. Nie fajnie? I piernikiem zmienili poświęcenie serca Pana Jezusa na intronizację i mówią intronizacja serca, tak. Więc jak powieszę obrazek, to mówią, że była intronizacja.
Niestety wiele z tych dusz boi się oficjalnie własnych poglądów i czeka, aż ktoś pierwszy wystawi się na atak. Dzieci, cieszę się, wy jesteście pierwszymi, którzy od 13 lat zrywacie w niemożebny sposób. Rozumiecie? To ich dalej nie rusza, mimo tego. Żeby się obronić, wymyślili natankowcy, sekta, nieposłuszni. Ekskomunikowani, nie dawać im komunii, wieszać ich, budujcie stosy jeszcze. Wołam do kapłanów i biskupów, pobudujcie już przy kościele stosy, ja wam tu wyślę trochę pręci, gałęzi moich, jak krzeszamy drzewa. No i zrobicie stos. Weźmiecie pana tu Andrzejka w Gdańsku, powieście, podpolcie jego, spolcie pierwszego. Pana Józia może nie, bo się mi ze spawem przyda, ale pan Andrzejek może być spalony jako nasz męczennik. Nie, no, nie, no, strategia, kapujecie, no trzeba im dać. No, przy każdej akcji są jakieś interesy. Co wy myślicie, że się wszystko dokonuje tak, że to wszystko jest oczywiste? Nie ma nic oczywistego. Wszystko jest kombinowane, ile się da. Niemcy się drzą, że teraz nie będą przyjmowali imigrantów, rozsłać po Europie, no ale wcześniej miliony zapłacili w Afryce, żeby ich do Europy sprowadzić. Wychodzą takie ciekawe kwiatuszki. A teraz, panie Gerdziu, chcecie ich po Europie rozsyłać. No do Niemiec! Ja wszystkim mówię, do Niemiec jechać. Socjalka wysoka, macie mieszkanie, nie musicie robić, macie opiekę zdrowotną. Ostatnio jeden z przywódców Adecji nie wytrzymał, że my Niemcy czekamy w kolejce miesiącami na zrobienie zębów, a imigrant ma robione od zaraz. To przejrzał. Przejrzał. Dzieci, przejrzyjcie, bo się obudzicie z ręką w nocniku i z tobołkami na plecach, to będzie opuszczać swoje domy, skoro nie uznacie króla. To jest postanowione. Albo narody uznają Jezusa, Jego prawo, Jego króla, lub też dzieci pakunek i znikamy. Dzieci, tyle cywilizacji istniało. Były takie gwarancje pokoju, siły dzieci, wszystko się skończyło. Żadna starożytna cywilizacja dzieci do dzisiaj nie trwa. To jest to pocieszające, że ta też pyknie. Wiecie, jaka to moja radość? Że się ona rozwali i to będzie gruzowisko.
I będą znowu ustawy sejmowe, że ci, co byli w policji, zabierać im <laughs> pensję, renty im zabierać, rozumiecie? Gdzie wszystko. Będą zaś usuwali ulicę Olechowskiego, Lechowskiego, tam Gmyrenka, Gmerek był taki Gmerek, bo to mamy w całej Europie place Gmerka i tak dalej. Będą znowu to usuwali, znowu się o to kłócili i znowu przyjdą mętki, że mówią, to nie tak było, my mamy znowu drogę, my znowu zrobimy imperium. Nie, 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 nie. Pan Jezus wam to wszystko pokrzani. Będziecie goli i w dodatku jeszcze w pokrzywach. Niestety wiele z tych dusz boi się oficjalnie własnych poglądów i czeka, aż ktoś inny pierwszy wystawi się na atak. Wtedy, jeśli poczują się bezpieczniej, wystąpią. A to są bohaterowie. To mi przypomina kozaków ukraińskich, jak nasza jazda dzieci atakowała i to oni copki podrzucali, a viva, viva lachy, nie? A dziś nas mówią, że oni byli super bohaterscy i by bez Polski utrzymali swoje państwo Turkami. Czy Rosją. Poszli porzucili Polskę, no to im caryca pokazała, co to jest kozakszczyzna. Wyrżnęła wszystkich. Caryca główny pień ich wyrżnęła. Tam się nie patyczkowała, czy na Sybir, kazała wyciąć wszystko starszyznę, wszystkich kozaków. Zrobiła porządek dzieci, no zrobiła. Wtedy się poczują bezpieczniej i wystąpią. Słuchajcie więc uważnie, wy zabezpieczeni. Bóg was nazywa tchórze. Wtedy pamiętaj jednak, ja brzydzę się tchórzami i wstydźcie się takimi stać w moich oczach. Macie wiedzę, że ksiądz Natanek ma rację. Ilu z was jest tak przekonany? Ale wszyscy pokupiliście beczki i się pozakrywaliście, żeby czasami się nie wychylić. Zbliża się jesień, kupcie jeszcze kapustę i się obłóżcie w tej beczce kapustą, bo przynajmniej będzie miało społeczeństwo skiszaną kapustę. Będziemy ją w sklepie sprzedawali tchórzówka. Tchórzówka będzie kapusta z waszych beczek. To jest nie do pojęcia, proszę księdza, ja się z księdzem zgodzę, ale wie ksiądz, jo, to, to, to. To se narób do portek i siedź w tym. No bo co to mi z twojej zgody dziś, kiedy potrzebujemy świadków i ofensywy? A wy wszyscy mówicie, zgodzimy się z księdzem, ale my mamy uwarunkowania, wie ksiądz, rodzina, znam proboszcza, mam stanowisko wysokie, rozumie ksiądz, ja cię rozumiem, jak cię śmignę dwa razy w ucho, będziesz miał cztery ucha na głowie.
Bo się usprawiedliwiacie swoje tchórzostwo. Wstydźcie się. Dlatego Bóg mówi słusznie. Pamiętajcie jednak, brzydzę się tchórzami i wstydźcie się stać takimi w moich oczach. W Czyśćcu jest specjalna będzie klatka dla kapusiów, donosicieli, ale też jest specjalna klatka dla tchórzy wiary. Tam zbuduję podwójny skład torowy na mazut. Do tej klatki trzeba wtedy więcej, żeby byli ekspresyjni. Nie mogli swojej ekspresji za życia wylać, tchórze skończone, no to w czyśćcu będziecie darli głośno, bo jak przyjdą dwa wagony mazutu w jednym zarzucie, no to musi być dźwięk. Pamiętajcie jednak, że brzydzę się tchórzami i wstydźcie się takimi w moich oczach. Jeśli komuś brakuje jasności, odwagi, niech prosi, a dam mu. Dziady skończone. Non stop się usprawiedliwiacie, bo ksiądz, bo biskup, bo pozycja społeczna, bo taki układ. Dzieci, to jak nie masz wiary, jesteś tchórzem, to proś Boga, abyś stał się orłem. Proś o odwagę, bo Bóg mówi jasno. Jeśli komuś brakuje jasności, odwagi, niech prosi, a da mu. To wszystko ode mnie dostanie, aby mógł pełnić moją wolę. Ale wy też bądźcie narzędziem odwagi. Wydajecie znak, pobudzacie innych do odwagi. Jest szpital warszawski. Staruszek udziela, kapłan, kapelan, wszystkim komunię świętą. Przełazi pod dwiema postaciami, nasza rycerka idzie. Od tyłu staje przy nim. Dzieci, prosi o komunię bez krwi. Był tak zły, udzielił wszystkim w kaplicy, później jej dał, no a później ją tak zwyzywał, że beczała w niebogłosy. Ale na drugi dzień poszła do niego i mówi: księże, ja chcę komunię świętą pod jedną postacią. No i dziadek przychodził jej do ławki i udzielał jej. <laughs> Nie chciał, żeby dawajcie znaki. Bądźcie znakiem. Wasza postawa pobudza innych. Ja pobudzam tych tchórzy słowem, a wy pobudzajcie swoją postawą. Wiecie, jakie mam piorunujące świadectwa, jakie jest poruszenie w kościele, kiedy ty wchodzisz i padasz na kolana, na adorację i się zaczynasz pochylać. To wszyscy tak patrzą, nie? <laughs> To jest tak, że się chylisz.
Mam świadectwo jednego rycerza, dzieci, działa to wszystko. Chodzi do parafii, mówi, proszę księdza, już połowę ludzi klęka ze mną tak jak ja klękam i są jeszcze gorliwsi, bo żeby mnie ubiec, to klękają przed święty, święty. Ci wszystko leci po kolei. To wszystko idzie, rozumiecie? Później podchodzą, zapytają się. Jeden z rycerzy bierze babkę do auta, do kościoła podwozi, ona chce gadać, no to włączył nasze godzinki na głos. <laughs> Ona zgłupiała. No i później spotkali się, tylko babcie przeprasza, wie pani, my przed mszą nie rozmawiamy, bo ma być cisza. No i jednego dnia ta babcia idzie znowu do kościoła, no to ten nasz z autem bierze, a ja szła z koleżanką, siadają razem. No i ta koleżanka chce gadać, a ta babcia mówi, słuchaj Marysia, przed mszą ma być cisza. No i dzieci siedzą cicho, spokojniutko. Tylko wytrwałość. Pokażcie Bogu, jak jesteście odważni. A On was, powiedział wczoraj w kazaniu, dziesięciokrotnie wynagrodzi. Jeśli komuś brakuje jasności odwagi, niech mnie prosi, a dam mu. To wszystko ode mnie dostanie, aby mógł pełnić moją wolę. Kto się jednak mnie boi, ten dopiero jest winny w moich oczach. Bójcie się mnie. Bójcie się nieposłuszeństwa wobec mojej woli. Tak Bogu dziękujemy, że ta bitwa o mnie przez te 13 lat kręci się w terminie jakiego słowa? Nieposłuszny. Pan Bóg daje im odpowiedź. Bójcie się mnie, bójcie się nieposłuszeństwa wobec mojej woli. Mówię wam, czego pragnę i nie możecie dłużej udawać, że tego nie wiecie. Więc poniedziałek powie w niedzielę, zobaczę ile was przyjedzie, to wam powie, że Polacy dalej udają, że nie wiedzą co chcą. Będzie was 30 tysięcy, to wam powie, Polska się obudziła i Polska wie, czego chce. Dzisiaj pan Tusk woła do Warszawy o milion, bo ten milion w Warszawie zmieni Polskę. A ja wołam o 30 tysięcy, by wam powiedzieć, że Polska wie, czego chce. Chce Jezusa za swego króla. Nikomu z was nie wypowiem, gdzie byłeś. Nie powiem ci, tchórzu. Powiem ci, mój bohaterze, bo Bóg wzywa do tego zrywu i czeka na ogromną postawę wiary Polaków. Amen.